Cześć, witajcie moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten kolejny cudowny, piękny dzień. I z pudełeczka dobrych myśli wyciągam dobrą myśl na dobry dzień. No to zobaczmy, czego my dzisiaj potrzebujemy, co my potrzebujemy dzisiaj wiedzieć, zobaczyć, czemu się przyjrzeć. Co tutaj dzisiaj nam... Ach. Słuchajcie, dzisiejsza dobra myśl brzmi: pozwalam sobie na chwilę zatrzymania w biegu i cieszę się swoim towarzystwem. Dostrzegam, jak wiele można ujrzeć i usłyszeć w ciszy. Słuchajcie, to jest piękna myśl, piękna myśl na dzisiaj. Myślę, że nie tylko na dzisiejszy dzień, dlatego że bardzo często jesteśmy tak zabiegani w swoim życiu, mamy różne swoje problemy, różne zadania do wykonania i tak naprawdę poddajemy się temu rytmowi, całkowicie zapominając o sobie. A każdy z nas ma takie pragnienie, żeby mieć chociaż chwilę spokoju, żeby się tak zagłębić w siebie, żeby nikt ode mnie nic nie chciał. I właśnie możecie to sobie dać sami, bo tak naprawdę od Was to zależy. Jeżeli chcesz mieć czas dla siebie, to tylko Ty możesz to wygospodarować i w całym tym zabieganiu znaleźć chociaż niewielki kawałek czasu w ciągu całego dnia, żeby poświęcić go wyłącznie sobie. Dzisiaj żyjemy w takich czasach, kiedy wszystko dzieje się szybko, jest pełno chaosu, niepewności, nie czujemy się wcale bezpiecznie z naszym życiem, z tym, co nas czeka, w zasadzie z każdym dniem. Każdego dnia wielu z Was żyje w lęku, w strachu, w niepewności i szuka rozwiązań. Jak mam to przetrwać? Co ja mam z tym zrobić? No właśnie, to jest odpowiedź. Pozwalam sobie na chwilę zatrzymania i cieszę się swoim towarzystwem. Właśnie to zatrzymanie sprawia, że możemy dotrzeć do siebie, zajrzeć w głąb, zobaczyć, co my tak naprawdę w związku z tym czujemy, co my myślimy, co tam w nas jest w środku. Hałas codziennego dnia nam to zagłusza. W związku z tym potrzebujemy tego dystansu, tej właśnie ciszy chwili, chwili samotności, takiego po prostu zatrzymania się i trwania w danym momencie.
Bo masz tylko teraz i zawsze jesteś w teraz. Twoja świadomość zawsze jest w teraz. Nawet jeśli coś się wydarzyło, coś ma się wydarzyć, w twoim umyśle zawsze wydarza się w teraz. W związku z tym teraz możesz to zrobić. Teraz możesz sobie udzielić pozwolenia, że pomimo tego, że na zewnątrz szaleje chaos, wirucha, mogę zatrzymać się, chcę się zatrzymać, chcę posłuchać, co ja tak naprawdę mogę z tym zrobić, co ja mam w duszy. I bardzo często, kiedy następuje ta chwila zatrzymania, pojawia się coś takiego, że nagle czuję chaos. Chaos w emocji, chaos w sobie, w moim ciele, chaos myśli. Nie mogę się skupić, ponieważ jestem tak naprawdę przyzwyczajony do takiego natłoku bodźców, że problem zaczyna sprawiać mi wyciszenie. Problem zaczyna mi sprawiać usłyszenie prawdziwego siebie. A kiedy jestem w zatrzymaniu, mogę dostrzec, jak wiele wokół mnie się dzieje, że to, że ja się zatrzymuję, nie znaczy, że coś innego się zatrzymuje, ale dzięki temu, że ja jestem w zatrzymaniu, w tej chwili bycia ze sobą, mogę dostrzec o wiele więcej. Mogę dostrzec również swoje emocje, swoje skrywane przekonania, myśli, których do tej pory nie miałam czasu wydostać na zewnątrz, bo ciągle było coś ważniejszego niż ja sama. Dlatego dzisiaj poświęć sobie chwilkę, zatrzymaj się, usiądź, pooddychaj głęboko. A jeśli masz jakiś problem, to tym bardziej zatrzymaj się. Poświęć sobie czas i zastanów się, poczuj, jaki ty masz do tego stosunek. Co tak naprawdę myślisz o tym, jakie uczucia przychodzą ci do głowy, jakie obrazy, co twoje ciało mówi, kiedy o tym myślisz. Wówczas może się okazać, że rozwiązanie twojego problemu jest proste i jest na wyciągnięcie ręki, ponieważ wszystkie rozwiązania są w nas. I zwłaszcza teraz, w tym czasie niepokoju takiego światowego, warto skupić się na sobie i nie szukać rozwiązań na zewnątrz, tylko wewnątrz. Wewnątrz siebie, bo każdy z Was jest skarbnicą ogromnej mądrości, skarbnicą wiedzy. W Tobie, w Twoim sercu są zapisane wszystkie rozwiązania. Tam są wszystkie odpowiedzi na to, co Cię nurtuje.
Czasem możesz sobie uświadomić, że kiedy chcesz mieć tą chwilę dla siebie, kiedy dobrze mówisz, okej, pooddycham, chwila ciszy i nagle, nie wiem, odczuwam lęk, odczuwam jakąś panikę, albo zaczynam myśleć, nie, to nie jest teraz dobry moment, albo nagle zaczyna dzwonić telefon, albo przychodzi mąż, dziecko i coś od ciebie chcą. To znaczy, że w twojej podświadomości istnieje program sabotujący. Czyli masz silną potrzebę oporu przed tym, bo boisz się, co tam jest. Bo z tyłu głowy hula głęboko skrywane przekonanie, że tam jest coś gorszego niż w rzeczywistości, więc boisz się tam zajrzeć, lepiej tam nie zaglądać. To już minęło, było. Tak, w twoim doświadczeniu fizycznym minęło, ale w twoim doświadczeniu emocjonalnym dalej jesteś w tej sytuacji, w tej relacji. Dlatego, kiedy pojawi się lęk, to zadaj sobie pytanie, no dobrze, ale czego ja się obawiam? Czego tak naprawdę się boję? I zacznij zadawać sobie pytania, żeby krok po kroku znaleźć odpowiedź. Może ona nie przyjdzie za pierwszym razem, za drugim i za trzecim, ale jeśli jesteś dla siebie ważny, a przecież jesteś, to znajdź czas, bądź wytrwały, daj sobie przestrzeń, daj sobie wsparcie i powiedz, okej, nie wiem, nie jestem w stanie tego zobaczyć, spróbuję jutro. Może jutro będzie lepszy dzień, może będzie lepsza przestrzeń. Ale jeśli notorycznie to ci się nie udaje, to znaczy, że w tobie jest ogromna potrzeba oporu przed zmianą, przed ruszeniem czegokolwiek naprzód, przed znalezieniem rozwiązania, a to znaczy, że trzeba głębiej, głębiej poszukać, być może poszukać kogoś, kto pomoże ci to zobaczyć. Czasami sami tak bardzo się boimy i wyobrażamy sobie, że to jest nie do przeskoczenia. I wystarczy, że ktoś powie, słuchaj, to i to, pokażę ci, jak możesz to zrobić. I nagle okazuje się, że jesteś w stanie to zrobić i że to nie było nic trudnego. Że wiesz, jak to zrobić, masz siłę, zaczynasz odkrywać więcej siebie, zaczynasz odkrywać te aspekty, które do tej pory były niechciane, ukryte, niepokochane przez ciebie. Dlatego dzisiaj pozwól sobie na cieszenie się swoim własnym towarzystwem, na poczucie, jak to wspaniale jest być sobą, bo ty jesteś najważniejszą osobą w swoim życiu. Ty potrzebujesz radości, ale nie dlatego, że coś dostarcza ci tego z zewnątrz. Jeśli tak jest, to wspaniale. Ale czy nie jest cudownie być w swoim towarzystwie kogoś mądrego, cudownego? Posłuchać siebie, swoich rad, wskazówek, po prostu poczuć, jak cudownie jest być sobą. Dlatego dzisiaj, kiedy będziesz miał chwilę, aby pocieszyć się swoim towarzystwem, Zwiększ swoją uważność, by dostrzec, co w tej ciszy, w tej uważności przychodzi do ciebie. To jest dla ciebie dobra informacja, z którą od tego momentu masz wybór, co zrobisz. A więc zostawiam cię z tym. Życzę cudownego dnia, wspaniałości dla ciebie i każdego. Niech nasze serca promieniują radością, miłością, czego Wam, kochani, z całego serca życzę. Wspaniałości i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć.